Jeśli można poprosić.
Panie Przewodniczący, czy także mam 2,5 minuty?
I zdecydowanie dłużej.
Dobra, więc już mówię.
Dłużej. 5, 6, 7 minut, tak więc spokojnie.
Dobra. Szanowni Państwo, Michał Kubalski, zastępca dyrektora Departamentu Spraw Rodzinnych i Nieletnich w Ministerstwie Sprawiedliwości. Ministerstwo Sprawiedliwości co prawda nie stosuje i stara się nie stosować terminu alienacja rodzicielska, ale niezależnie od tego, jaką terminologię stosuje, stara się występować i dostrzegać wszelkie formy przemocy wobec dziecka. Czy to jest przemoc emocjonalna, taka jak utrudnianie kontaktów, czy to jest to przemoc ekonomiczna, jak niepłacenie alimentów, czy też jest to przemoc fizyczna, tak jak przemoc wobec dziecka czy drugiego rodzica, przemoc seksualna czy psychologiczna. Jeśli chodzi o prace, jakie obecnie się toczą w Ministerstwie Sprawiedliwości oraz w ramach Komisji Kodyfikacyjnej przy Ministrze Sprawiedliwości, to w dużej mierze muszę powiedzieć, że zauważam bardzo dużą zbieżność z tym, co tutaj już zostało powiedziane przez różne osoby występujące. Bardzo ważna dla nas w Ministerstwie Sprawiedliwości i w Komisji Kodyfikacyjnej prawa, przepraszam, będę mówił wolniej, jest podmiotowość dziecka. I oczywiście bierzemy pod uwagę także wagę tego, że dziecko powinno być wysłuchane. Natomiast bierzemy także oczywiście pod uwagę kontekst tego, w jakim kontekście właśnie to dziecko wysłuchiwane jest, jak wyglądała wcześniej sytuacja rodzinna, jak wyglądały postępowania tego dziecka dotyczące. Jeśli chodzi o prace, które obecnie się toczą na bardzo różnym poziomie zaawansowania, więc nie mogę tutaj Państwu przedstawić jakichś wiążących dat, kiedy te projekty ujrzą światło dzienne i od razu odpowiadając na jedno z pytań konkretnych, nie jesteśmy w stanie oczywiście odpowiedzieć, jaki oni ostatecznie jaki one będą miały kształt, ponieważ nie zależy to bezpośrednio od ministerstwa. Muszą Państwo mieć tę świadomość, że prace podejmowane w ramach jednego departamentu są później negocjowane i uzgadniane w ramach ministerstwa, następnie trafiają do uzgodnień międzyresortowych. Następnie, jeżeli trafią do wykazu prac legislacyjnych, to są później także uzgadniane w ramach konsultacji społecznych, a następnie trafiają do parlamentu. Na każdym z tych etapów projekt może ulec zmianie, no i zazwyczaj takim zmianom ulega. Dlatego nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak ostatecznie te projekty będą wyglądać. Natomiast czego te projekty obecnie procedowane dotyczą i co już częściowo także zostało powiedziane. Piecza współdzielona. Taki przyjęliśmy na ten moment termin.
Piecza współdzielona, która na razie istnieje jedynie stanowisko Komisji Kodyfikacyjnej co do przepisów wprowadzających właśnie pieczę współdzieloną. Jesteśmy zdania tak w ministerstwie, jak i w Komisji Kodyfikacyjnej zdania, że definicja pieczy współdzielonej czy jakiekolwiek innego określenia równoważnego miałaby trafić, powinna trafić do kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, tak żeby sądy rodzinne miały niepodważalną podstawę do stosowania takiej formy sprawowania władzy rodzicielskiej przez oboje rodziców. Natomiast co do tego, jakie warunki miałyby być uwzględniane co do umiejscowienia tej pieczy współdzielonej, to tak jak mówię, na razie jest stanowisko, takie jest stanowisko jak na stronie internetowej, mogą się Państwo z nim zapoznać. Natomiast szczegółowe uwagi, postulaty jak najbardziej dalej przyjmujemy i to jest wszystko jeszcze do dyskusji. Tak więc od razu odpowiadam na drugie pytanie, że ten warunek trzeci, który jest w obecnym tylko stanowisku, tak jak mówię, to nie jest nawet projekt założeń ustawy, ani projekt ustawy tym bardziej. Jest to oczywiście postulat, znaczy jest to oczywiście przesłanka do dalszej dyskusji, natomiast ze swojej strony myślę, że całkowita niezdolność rodziców do komunikacji między sobą, no siłą rzeczy niestety prawdopodobnie będzie wykluczać orzekanie takiej pieczy. Natomiast także jeszcze wskażę tylko to, że sąd tutaj uwzględnia w szczególności, tak więc to nie jest automat też, że jeżeli stwierdzi problemy z tym związane, to automatycznie nie orzeka pieczy współdzielonej. Dalsze projekty. Widzimy oczywiście problem z wykonywaniem orzeczeń sądowych i jest to problem dotyczący wszystkich orzeczeń sądowych, tak więc zarówno tych dotyczących wykonywania kontaktów, jak i na przykład obowiązku alimentacyjnego. Tak więc dążymy w ministerstwie do tego, żeby wszystkie postępowania sądowe były wykonywane, żeby zwiększyć efektywność także sądów, które te orzeczenia wydają i które te postępowania prowadzą. W tym celu, tak jak mówię, dalej to wszystko jest na etapie rozważań i projektów. Rozważamy daleko idącą specjalizację sądownictwa rodzinnego, tak by sądy rodzinne były w każdym sądzie w obu instancjach. Rozważamy także, i to już jest akurat stosunkowo zaawansowany projekt, ponieważ jest już w projekcie ustawy obecnie w Komitecie Rady Ministrów, wprowadzenie możliwości orzekania przez asesorów w sprawach rodzinnych. Prowadzi to w krótkiej, mamy nadzieję, że doprowadzi w krótkiej perspektywie do tego, żeby zdjąć przynajmniej trochę obciążenia z obecnie orzekających sędziów, żeby ten referaty sięgające właśnie 1000 czy 2000 spraw, bo takie też słyszałem podobno w Krakowie komuś się tak niestety trafiło, żeby przynajmniej częściowo ten referat rozładować.
Dalej, rozważamy sankcje za utrudnianie i uniemożliwianie kontaktów. Natomiast to po pierwsze jest kwestia, która nie jest tylko kwestią, którą możemy poruszyć w Departamencie Spraw Rodzinnych, ponieważ jest to kwestia dotycząca także prawa karnego. Więc tutaj daleko idące będą musiały być uzgodnienia z innymi departamentami, a także między innymi z Komisją Kodyfikacyjną Prawa Karnego. Obecnie czekamy na opinię także właśnie tej komisji. Ponieważ tutaj od razu powiem, ponieważ padło tutaj takie stwierdzenie, żeby to było penalizowane w sensie kodeksu karnego, to jest jedynie jedna z opcji. Inną z opcji, którą rozważamy obecnie i którą no, widzimy jako pewnego rodzaju kompromis, to jest penalizowanie utrudniania, uniemożliwiania kontaktów, ale w formie wykroczenia. Tak więc, tak jak mówiłem, to jest wszystko na razie jeszcze na etapie projektów. Przyjmujemy wszelkiego rodzaju uwagi. Jeśli chodzi o usprawnienie postępowań, rozważamy także wprowadzenie różnych rozwiązań, które by wyjęły niektóre rzeczy z sądów, albo by które spowodowały, że sądy po prostu nie będą aż tak obciążane tymi sprawami. Jest to to, co Państwo na pewno są świadomi takich terminów jak alimenty natychmiastowe, tablice alimentacyjne czy tabele alimentacyjne, ale także rozważamy także wprowadzenie rozwodów pozasądowych. Natomiast tutaj to wszystko jest na etapie jeszcze, tak jak mówię, tworzenia. Poza tym, to co też także już tutaj padło w debacie, rozważamy całkowitą likwidację przesłanki winy w postępowaniach rozwodowych, ponieważ jesteśmy zdania i Komisja Kodyfikacyjna też jest tego zdania, że wprowadza to niepotrzebnie, nasila konflikt czy spór, czy pogarsza sytuację między rozstającymi się partnerami w małżeństwie. Także tutaj padło w pewnym kontekście kwestia OZSS-ów. Rozważamy kwestię i są też przygotowane, są na stronie Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Rodzinnego, która jest na stronie ministerstwa, reformy OZSS-ów. Także musimy to uwzględniać i uwzględniamy w związku z projektem ustawy o biegłych sądowych, który także już jest procedowany, i ustawy o psychologach, który także jest już procedowany. Ostatnie zdanie, dwa ostatnie zdania. Jedno zdanie, że oczywiście mamy bardzo na uwadze kwestię mediacji. Uważamy, że jest to kwestia bardzo istotna. I ostatnie zdanie, jeśli chodzi o trochę właśnie ad vocem co do kwestii tak dużych pieniędzy, które się pojawiają w kwestiach alimentacyjnych, to chciałem powiedzieć, że mediana alimentów orzekanych w Polsce na dziecko to jest około 800 zł miesięcznie. I to tylko tyle.